Siemanko, widzowie, dzisiaj pierwszy odcinek z Emergency Hamburg. No, wbiliście już jedenaście subów na moim kanale, więc ja już tutaj sobie wziąłem pracę. Nie wiem, może wezmę elektryczną ciężarówkę. W tym odcinku bierzemy najdroższy zlecenie i zarabiamy pięćset expa. Tutaj przed chwilą przejeżdżał pociąg, ale się sterowane nie zamknęły, bo są zepsute. Tymi szybkimi autami jest trudno hamować w ogóle. Ja też wczoraj sobie kupiłem taki Game Passik z ogólnie tym bieganiem, że mogę dłużej jakby biegać. Tylko że mi wolniej spada ten pasek, który czerwony, to pokażę wam, jak on wygląda. To tutaj, tutaj pomarańczowe to jest ten pasek. I zobaczcie, jak on mi wolno spada. Normalnemu graczowi bez Game Passów spada szybko, a mi spada wolno, bo ja mam Game Passa bieganiem. Policja w ogóle tu jedzie. No dobrze, już jestem. Teraz muszę jakoś cofnąć. A takimi ciężarówkami, co mają te przyczepy, jest trudno cofać, bo jeszcze trzeba nad tą przyczepą zapanować, bo inaczej to trudno jest wycofać z tymi ciężarówkami, co ma przyczepy. O nie, no akurat czerwono. Gdzie ja w ogóle mam? A, tutaj. Tutaj mamy jakieś flagi, flagi, nie? Więc na pewno to się robią medycy. Nie wiem, co oni robią. W ogóle to ja wam też pokażę sekrecik. Słyszałem, że tam jest taki samochód po prostu, który jest zniszczony. To, czy on naprawdę istnieje? Chyba go tu nie ma. A może to nie ten most, bo może to by z drugiej stronie było. A, to tutaj było. I to jest taki sekrecik, że to jest taki samochód. To jest po prostu taki sekrecik, a ja już wracam do ciężarówki. Dobrze, jestem już w ciężarówce i ja tam jadę. Co tam się dzieje? Policja w ogóle jakiegoś Passata goni. Nie no, ja znowu się zablokowałem. Nie wiem, właśnie to jest minus tych ciężarówek. Czemu nie mogę jechać? Co jest znowu z tą ciężarówką? To jest ten minus, że, że one mogą się blokować o te różne rzeczy. I tutaj teraz się to, gdzie dostanę najwięcej expa. A! Dobra, czyli prawdopodobnie w tunelu będę musiał zawrócić. E, ogólnie to mam mały problem, bo się zablokowałem w tunelu. O, już się odblokowałem. Dobrze, już jestem. Udało mi się to zrobić, ale naprawdę było trudno. O, ja mam taki sposób na hamowanie, że po prostu klikam X i hamuję, ale to nic mi nie daje. Muszę chyba szybciej hamować tym X-em. W ogóle to ja słyszałem, że jak jest się adminem serwera, to można się dostać na tamten budynek, ale normalnie to potrzeba kilka drabin do tego. Więc ja dojdę do jakichś czterystu expa. Dla mnie to będzie pewnie pół godziny, a dla was to będzie sekunda, więc widzimy się, jak będę mieć czterysta expa. Powiem, że mam się widzieć, jak będę mieć czterysta expa, no ale ja, ja mam problemy z policją.
Więc ogólnie to chyba będzie koniec tego odcinka. Jeśli chcecie w następnym odcinku, żebym zarobił te czterysta expo, które mi zostało. Wiem, że tak nie miało być, żeby w tym odcinku co pięćset expo, ale jakoś no nie mam sił tego robić, więc gdzieś w następnym odcinku i w następnym odcinku będzie te czterysta expa zarabiać. Pa, pa!